you oh. Konstrukcje tłokowych silników spalinowych znane są już od ponad wieku. Rozszerza się coraz bardziej zakres ich zastosowania. Widoczne jest to szczególnie w rozwoju komunikacji i transportu. W tych dziedzinach zasadnicze znaczenie mają silniki wysokotężne. Aktualnie dla potrzeb krajowych produkowane są w przeważającej ilości przez wytwórnie sprzętu komunikacyjnego PZL w Mielcu w następujących podstawowych typach. Silnik o mocy 200 mechanicznych zastosowany w trakcji ciężarowej do samochodu Jelcz316. Silnik o mocy 193 koni mechanicznych zastosowany do napędów przemysłowych i maszyn roboczych. Silnik o mocy 240 koni mechanicznych zastosowany do ciągnika siodłowego Jelcz 317D. Silnik o mocy 220 koni mechanicznych zastosowany do kombajnu Bison Gigant. Silnik o mocy 202 koni mechanicznych zastosowany jako trakcyjny do samochodu ciężarowego Jelcz 315M. Silnik o mocy 185 koni mechanicznych zastosowany w autobusie Jelcz-Bergie PR 110. silnik o mocy 230 koni mechanicznych zastosowany do wywrotki Jelcz 640 silnik o mocy 167 koni mechanicznych zastosowany do napędu agregatu prądotwórczego W kutrach i barkach rybackich pracują silniki typu Kasztanowiec i Delfin o mocy 170 koni mechanicznych przy 2000 obrotów na minutę. Mieleckie silniki zastosowano m.in. w wozach strażackich, chłodniach, autobusach typu Jelcz 2 i 272, Berlie PR 100 oraz w żurawiach samojezdnych. Silniki typu SW680 są źródłem napędu maszyn ciężkich do robót ziemnych oraz dźwigowych. Przykładem są ładowarki przegubowe typu L33 skonstruowane i produkowane w hucie Stalowa Wola oraz żurawie hydrauliczne typu T321 i T352.